Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę Wam, jak utworzyć bootowalny dysk flash z systemem Windows jedenaście na smartfonie z systemem Android. Ale przed tym jak zaczniemy, klikamy łapkę w górę. Problemy z uruchamianiem systemu operacyjnego mogą pojawić się nagle i w najmniej odpowiednim momencie. I jak to często bywa, gdy nie macie dostępu do innego komputera lub nie macie pod ręką dysku startowego czy pendrive'a i nie bardzo chcecie iść do sąsiada, wtedy przychodzi z pomocą nasz wierny towarzysz w postaci smartfona z systemem Android, który pomoże nam stworzyć bootowalny dysk flash, z którego można przywrócić system operacyjny. Następnie w filmie pokażę szczegółowo, jak utworzyć napęd flash U S B z systemem Windows jedenaście na urządzeniu z systemem Android. A więc zaczynamy. Zanim przystąpimy do realizacji tego procesu, wyjaśnimy, co należy zrobić. Potrzebna będzie pamięć U S B lub karta pamięci odpowiedniej wielkości. Zalecam pozostawianie co najmniej ośmiu gigabajtów. Dysk zostanie sformatowany, dlatego wcześniej należy zadbać o swoje dane. Jeśli będziecie korzystać z pamięci U S B, do podłączenia jej telefonu potrzebny będzie adapter O T G. Przed rozpoczęciem procesu naładujcie telefon, ponieważ może on zająć sporo czasu. Na koniec potrzebny jest obraz I S O systemu operacyjnego. Można go pobrać z oficjalnej witryny firmy Microsoft. Obraz powinien znajdować się w telefonie. Aby to zrobić, otwórzcie dowolną przeglądarkę w smartfonie i wyszukajcie strony z obrazem systemu operacyjnego do pobrania. Zalecam pobieranie obrazu tylko z oficjalnej strony. Wybierzcie wersję Zatwierdź, określcie język produktu i ponownie zatwierdź. Następnie wybierzcie typ, e, bitowy, e, w którym chcecie pobrać obraz sześćdziesiąt cztery X, po którym obraz zacznie się natychmiast pobierać. Poczekajcie, aż pobieranie zostanie zakończone. Po pobraniu obrazu można przystąpić do tworzenia rozruchowego dysku flash U S B.
Jeśli chcecie odzyskać usunięte dane, wyświetlić lub przywrócić wyczyszczoną historię przeglądarki internetowej, Hetman Software pomoże Wam w tym. Kliknijcie na link z opisu, pobierzcie i zainstalujcie potrzebny program bezpłatnie, uruchomcie analizę dysku. Programy te wyświetlają dane dostępne do odzyskiwania i można je przeglądać oraz zwracać. Na naszym kanale i na naszym blogu znajdziecie rozwiązanie każdego problemu, począwszy od instalacji systemu, jego konfiguracji i korekty pojawiających się problemów i błędów, a skończywszy na optymizacji urządzeń mobilnych. Nasi specjaliści chętnie odpowiedzą na Wasze pytania w komentarzach do klipów lub artykułów.
Aby nagrać obraz I S O systemu operacyjnego, należy pobrać na telefonie aplikację Ventoy. Jest ona prosta, bezpłatna aplikacja dostępna do Play Market, działająca bez praw roota i obsługująca pliki I S O o różnych rozmiarach.
Aplikacja ułatwia tworzenie pamięci flash lub zewnętrznego dysku U S B z funkcją multiboot dla systemu U E F I i Legacy. Uruchomcie Ventoy i podłączcie dysk flash do smartfona. W tym celu należy użyć adaptera O T G w zależności od interfejsu urządzenia, micro U S B na U S B lub typ C na U S B. Przy wyborze adaptera O T G należy pamiętać o po podłączeniu pamięci U S B zostaniecie poproszeni o zapewnienie dostępu do urządzenia. Naciśnijcie OK. Następnie należy ustawić przełącznik na M B R lub G T P. Następnie należy łączyć funkcję Secure Boot Support, która uniemożliwia instalację nielicencjonowanych obrazów systemu Windows. Następnie kliknijcie przycisk Instaluj, aby zainstalować aplikację Ventoy na nośniku U S B. Ważne jest, aby wiedzieć, że pamięć U S B zostanie sformatowana. Po zakończeniu instalacji należy wypalić obraz. Następnie naciśnijcie przycisk Kopiuj, wybierzcie ścieżki do I S O i dodajcie ją. Poczekajcie, aż plik I S O zostanie skopiowany do końca. Proces kopiowania będzie trwał dość długo. Po zakończeniu procesu widzimy, że nasz obraz został zapisany. Teraz wystarczy go podłączyć i uruchomić komputer. Na naszym kanale znajduje się film, który wyjaśnia, jak zainstalować system, a link do niego znajduje się w opisie. I to jest wszystko. Mam nadzieję, że ten film okazał się przydatny. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę i zasubskrybować naszego kanału. Zadawajcie swoje pytania w komentarzach. Dziękujemy za oglądanie. Do widzenia.
Podczas gdy oglądasz ten film, cywile na Ukrainie umierają w wyniku ataków i bombardowań prowadzonych przez Federację Rosyjską. Obłąkany reżim Putina zaatakował pokojowe państwo w sercu Europy. Pomóżcie ukraińskiej armii, wpłaćcie datek do Fundacji Wróć Żywy. Kliknijcie na kod Q R lub link w opisie filmu i przekażcie dowolną kwotę, która z pewnością wzmocni ukraiński ruch oporu i pomoże przeciwstawić się przestępczej rosyjskiej agresji.